Gdy rano oczy swe otwieram, to nowa budzi mnie afera. I sam już nie wiem, czy ja śnię, czy to naprawdę dzieje się.
Wojna trwa. Trwa także pierdzielnik.
Chyba nadeszła wreszcie pora, żeby powiedzieć sobie to, że lepsze jutro było wczoraj, a dzisiaj mamy lepsze dno.
Pierdzielenie wszelakie rozkwita. Zakłamana Moskwa. I Berlin. I Bruksela. Tak samo Watykan.
Chyba nadeszła wreszcie pora, żeby powiedzieć sobie to, że lepsze jutro było wczoraj, a dzisiaj mamy lepsze.
Wciąż geszefty. I ważny kapitał. Taki świat. I los jego marny. Kto bandytę wspiera? Bandyta! Bez znaczenia, tęczowy czy czarny. Jednakowo traktuję tych panów.
Ja nie wiedziałem, że przy nędzy dokoła tyle jest pieniędzy.
Każdy kręci, mataczy i knoci.
Oraz dlaczego właśnie stąd ich do budżetu nie wziął rząd.
Terrorysta to? Czy mąż stanu? Trwa debata.
Chyba nadeszła wreszcie pora, żeby powiedzieć sobie to, że lepsze jutro było wczoraj, a dzisiaj mamy lepsze dno.
Totalni idioci. Nic modlitwa i nic na nich bat. Bóg się wypiął, to fakt. Na nic żale.
Chyba nadeszła wreszcie pora, żeby powiedzieć sobie to, że lepsze jutro było wczoraj, a dzisiaj mamy lepsze dno.
Zakłamany cały ten świat. Tylko splunąć nań i iść dalej.